Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną Figi Babell. Mam tutaj model BBL 005, kolor beżowy, rozmiar M. Jeżeli chodzi o kolorystykę, klasycznie, oprócz wspomnianego beżu, biel oraz czerń, rozmiary do 4XL. Zobaczmy, jak się prezentują. Są to figi z wysokim stanem. Mamy tutaj zabudowany krój. Jako element ozdobny mamy dwie koronkowe wstawki. Koronka jest przyjemna w dotyku. W górnej części płaska gumka. Gumka dobrze się rozciąga. Zobaczmy wykończenie przy nogawkach. Tutaj też wszystko ładnie się rozciąga, naddaje. Z tyłu figi są całkowicie gładkie. Figi te wykonane są w 92% z bawełny. Figi są przyjemne w dotyku. Jeżeli szukacie takich fig, zapraszam serdecznie na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można je zamówić. Zamówienie możecie również złożyć telefonicznie. Zapraszam!